Arabski dyplomata wizytujący pierwszy raz U S A był na obiedzie w Departamencie Stanu. Wielki emir nie był przyzwyczajony do takiej ilości soli w jedzeniu, frytki, sery, salami i tak dalej. Więc co chwila wysyłał swojego służącego Abdula po szklankę wody. Raz po raz Abdul zrywał się i wracał z pełną szklanką, aż pewnego razu wrócił z pustymi rękami.
Abdul, synu brzydkiego wielbłąda, gdzie moja woda?
Zażądał wyjaśnień wielki emir.
Tysiąckrotne przeprosiny, o najjaśniejszy.
Wyjąkał załamany Abdul.
Biały człowiek siedział na studni.
Małżeństwo z czterdziestoletnim stażem leży sobie w łóżku tyłem do siebie i nagle odzywa się żona.
Janek, a pamiętasz, jak za młodu to mnie przed snem za rękę trzymałeś?
Wkurzony Janek się odwraca i chwyta żonę za rękę. Potrzymał chwilkę i się odwrócił, na co żona znowu.
A pamiętasz, jak mnie przed snem w policzek całowałeś?
Janek już porządnie zdenerwowany odwraca się, cmoka żonę w policzek i z powrotem na drugi boczek.
Jaśku, a pamiętasz, jak mnie na dobranoc zawsze w łóżko kąsałeś?
Jan wkurzony na maksa wstaje z łóżka.
Jaśku, a ty gdzie się wybierasz?
Jasiek warczy.
Po zęby!